Hej, witajcie. Obietnica to obietnica. Dobiliście 15 subów, więc muszę nagrać jakiś specjał. No i jest. Gramy sobie w mapkę PvP. Wybierałem sobie specjalnie tutaj mam najlepszy tutaj, jaki istnieje kill off i jeszcze nie najlepszy, ale mocny miecz. Elytrę. Tutaj sobie obsydian kopałem wcześniej. Różkę szybkości. Będziemy sobie szybko latać, ale dobra. Pierwsze, co musimy zrobić, to na pewno musimy sobie wziąć i wykopać diamenty, żeby móc sobie fajerwerki zrobić, bo będziemy dzisiaj zabijać ludzi. O, zobaczcie, tego będzie działo na diamentach ten najlepszy kilof, jaki tutaj istnieje. Powinny być w normalnym Minecrafcie takie kilofy według mnie. Ale dobra, to lecimy sobie tutaj wymienić diamenty i zabijać ludzi. Tutaj jest... Nie no. Trzeba do tego takiego szkła właśnie, żeby mieć żeby to mieć, ale dobra. O! Nie możemy przegapić tego. Jeżeli wam się to spodoba, to potem będziemy mogli też grać sobie w to na filmach, więc jak dobijecie tutaj 10 łapek w górę, to będzie kolejny film z tego. Więc możecie dobijać do tych 10 łapek w górę, bo mi się fajnie nagrywa. Musimy tylko sobie jakiegoś typka znaleźć. Wow, mało ich tutaj jest. Normalnie tu jest więcej graczy. Miejmy nadzieję, że to nie są jacyś prosowie, tylko na odwrót. Okej, o nie. Jest pros.
O! Stąd sobie... Nie tu. Stąd sobie ustrzelimy tego typeka. <laughs> I nie ma go. Pierwsze morderstwo. Będziemy go teraz tak śledzić. Tak! Kolejny nie żyje. O, dobra. Uwziąłem się na typka. <laughs> I co? Dobra, zaczaimy się na niego tutaj. Oby nas nikt nie przyłapał. Dobra, trudno. Poczekamy sobie tutaj na kogoś. A nie, ktoś tu wyszedł. O, dobra, mam... Nie, dobra, nie wyszedł. Jest. Ktoś. Tak, to ten, ha, ha, ha. I co? Mam lepszy mieczyk. Dobra, łatwo się to zdobywa, to nie będę się męczył. Zjem sobie całe to jabłko. Dobra. <laughs> Teraz to się na ciebie uwziąłem. Dobra, będziesz teraz tutaj siedział zapewne.
Szkło. Najcenniejsze, co istnieje. Tutaj. Musimy to mieć. Uuu, pozębamy już kogoś, na kogo się właśnie musiałam. Zresztą nie możemy nikogo innego ubić, bo tamten to ma... To jest jakiś super dobry. I co? No i nie macie. Wyjaśniony. <laughs> Zaczaimy się na niego tutaj. I nie będzie wiedział, że my za nim będziemy biec. O rany, o tak, to jest nubek. Super nubek. Kiedyś może będzie więcej tutaj ludzi, więc wtedy może, jak wam się to spodoba, no to może wtedy będzie więcej ludzi. Jak będę następnym razem nagrywał. No i zobaczmy. <laughs> Myślisz, że tutaj będzie zadziałało? Jaki ty masz mieczyk, chłopie? <laughs> Lol. Dobra, później go poszukamy. A teraz coś musimy zrobić. Trochę sobie ulepszyć miecz. I mamy nowy mieczyk. No dobra, to chyba to nie będzie zbyt długi film, bo... Dobra, poszukamy tego Gridera. Ale jakiegoś... O! Przecież tutaj jeszcze... O ty chopie. Będziesz celował do mnie? Do mnie celujesz? Uff, kurde, ustrzelił mnie. Jak?
Mam tego dosyć. Uruchomiłeś mnie teraz tak! No. Ze mną się nie zadziera. Kurde. Uff. Nie! Zmarnowałem sobie jedno szkło. I teraz tym zabiję. Ohohoho. Mamy tego gridera. Tak, to on. Nie, nie, nie! Nie ma... Nie. Po co ja to robiłem? Teraz będę miał wroga. O, żeż ty. <laughs> Wieje stąd. Musimy mieć to szkło. Dobra. Co to robi crafting? Dziwne. Bo ja ogólnie to mam sobie... Na pewno już zauważyliście, ale bo zapomniałam powiedzieć, bo mam teksturpaka sobie zainstalowałem nowego. Uuu, blisko by było. I sobie teraz gram na nim. Dobra, ale wiecie co? Widzowie, to by było na tyle, ponieważ nie ma już tak naprawdę co robić. Ale naprawdę, naprawdę, naprawdę wam dziękuję za te 15 subskrypcji.
Jeżeli chcecie kolejny odcinek z Aquaminera, to zostawcie wy 10 łapek w górę, to obiecuję wam, że będzie. Sorry, że niestety tak późno. W sensie nie wiem, kiedy mi daliście tą piątą subskrypcję, bo byłem na wakacjach. A jak późno, to sorry, ponieważ byłem na wakacjach i nie miałem dostępu do komputera. Ale dzięki za 15 subskrypcji i na razie to pa!